Powiedz mi, jaki w niedzielę przyszykujesz tor?
Będzie konkretny, przede wszystkim będzie przyczepny.
<laughs> No. A będą dziury?
I nie. Po prostu będzie konkretny tor, żeby wszyscy zawodnicy mieli równe warunki.
<laughs> Bo słyszałem, panie Henryku, że pan został nowym trenerem Startu Gniezno na ten baraż specjalnie. Czy to prawda jest?
To znaczy się na razie nie, bo ja się nie podpisałem kontraktu, nie podpisałem umowy przede wszystkim i jednym słowem nie mogę na ten temat się wypowiadać.
Tak. A czy pan będzie obecny na tym meczu na niedzielnym barażu?
Tak jest, będę.
W charakterze VIP-a, tak? Czy nie?
VIPa, tak jest, w charakterze VIPa.
Tak. I jak pan sądzi, panie Henryku, przyszły trenerze, jak się zakończy ten mecz?
Podejrzewam, że powinni nasi wygrać.
A jakim rezultatem?
No, podejrzewam, że może być wynik.
Oscylować wokół remisu? Czy nasi wygrają?
Nasi wygrają.
A jakim wynikiem? Jaki pan wynik przewiduje, panie Henryku?
A panie Henryku, bo pan Henryk tam ma wtyki. Jakie silniki są przygotowane u nas?
Dobry. O, Karina!
Skończymy tą szopkę już, nie?
Cześć.
Panie, witam.
Cześć, Karina.
Dobry wieczór.